Witam, bonjour. Z tej strony Nitka. I zaczynamy noc trzecią. Five Nights at Candy's Remaster. Wyciszymy sobie to. Muszę się nauczyć dokładnie, na których kamerach są nie poszczególne animatrony. Czyli ta małpa, on się chyba nazywa Chester. On, o, właśnie. O, Ken, Candy już, po, już poszedł. Jest pytanie, gdzie jest kurwa tak blisko, co? Słyszę jakieś dziwne dźwięki i nie wiem, czy to jest po prostu ambient, czy coś, czego powinienem się obawiać. Candy jest tutaj, więc pewnie przejdzie na drzwi po prawej. Nie ma tej drugiej kotki. Ona chyba Cindy się nazywa. Jest na dwunastce. O cholera. Był przy drzwiach już. Chester jeszcze nie wychodzi. O, chwila, on się rusza. On się chyba pierwszy raz ruszył yy, w tej grze.
Can I take your order?
Co? Dobra, to jest Snow Penguin.
Can I take your order? Can I take your order? Can I take your order?
Dobra.
Can I take your order? Can I take your order?
Da się coś zrobić, żeby on poszedł, czy coś?
Can I take your order?
No, ten, ten ktoś wstał.
Can I take your order? Can I take your order? Can I take your order?
pięćdziesiąt siedem procent, chyba najwyższa pora trochę zaoszczędzić, kurwa mać. Stał tam. Zaoszczędzić trochę mocy. Co?
Can I take your order? Can I take your order? Can I take your order?
Oho, kurwa!
Can I take your order?
Stał tam, o! Co to, co to jest? Skąd to się tu wzięło? Kurwa, wyłupiaste oczy.
Can I take your order?
Pamiętam coś, że w oryginale był jakiś easter egg chyba z Markiplierem. Może to moje tylko zmienione przez mój upośledzony mózg wspomnienia, ale tak mi się wydaje, że było coś takiego.
Can I take your order?
Na razie bardzo spokojnie.
Your order.
Kurwa, otworzyłem mu drzwi.
Can I take your order?
O, myślałem, że mi kurwa te drzwi otworzył.
Can I take your order?
To jest mylące, jak on y, zamyka te drzwi. Ja je, od... U, ja je otwieram, żeby nie marnować energii. A w drzwiach nagle stoi kurwa jakiś animatronik. No tutaj akurat mi otworzył bardzo dobrze.
Can I take your order?
Kurwa, mam, mam złe przeczucie.
Can I take your order?
Gdzie jest małpa? Tam jest małpa.
Can I take
To jest ten i ten, dobra. Kurwa mać!
Can I take Your order.
Skąd się tak szybko tutaj wziął?
Can I take your order?
Co? Czy tam były oczy?
Can I take your order? Can I take your order?
O kurwa, trochę...
Can I take your order? Can I take your order? Can I take your order?
Ale wszyscy są... O, to, to akurat chciałem zamknąć, więc spoko. Gdzie jest...
Can I take your order?
Yy, właśnie co jest z tym gościem tutaj? Stał. Ale do nas nie idzie. O kurwa. O, na styk. Akurat ktoś stał w drzwiach. Także trzecia noc całkiem łatwa. O jest, jakie to jest głośne wszystko. Mm, tutaj jest coś bardzo nieciekawego. O kurwa, ja się tam nie patrzę. Człowieka pojebało. Patrzcie na niego. No, zaczynamy od razu czwartą noc. I myślę, że teraz zaczniemy robić tak, że kamer będziemy używać tylko po to, żeby sprawdzić, czy jest ktoś w tym miejscu. A na drzwi będziemy się patrzeć normalnie tak. Czy przypadkiem nie ma tu oczu. Bo na pewno będzie nam schodzić bardzo szybko bateria w czwartej nocy. Dobra. Sprawdzę jeszcze z ciekawości, czy on się rusza. Nie, dobra. Spokojnie. A jest dopiero dwunasta A M.
Trochę przestaję się bać i czuję się bardziej komfortowo w tej grze, co pewnie jest yy, niezbyt dobre, bo jak dostanę jumpscare'a, to się kurwa zesram. O kurwa mać! Ja pierdolę, właśnie o tym mówię. Skupiam się na gadaniu. O kurwa, co? Jezu. Nawet jumpscare nie był, to jest coś w drzwiach. Ja przeklinam jak upośledzony słowo. Genialne. Uuu, dobra. Nie wiem, ile trzeba odczekać, żeby one stąd poszły. Co? O kurwa, co to jest? Co? Kurwa mać. Kurwa. Dobra. Nie wiem, co się właściwie stało. Najwidoczniej nie możemy nie patrzeć się na kamery, czy coś. Ajajaj. Ten jumpscare nie był tak straszny, jak myślałem, bo się go spodziewałem. Jak już yy, coś rozpierdoliło szybę przed nami i straciło moc wszystko, to było wiadomo, że będzie jumpscare. Bardziej mnie przestraszyło samo to, że coś się pojawiło na kamerze, nie wiem co, i zgasło światło. To mnie bardziej przestraszyło niż jumpscare. Ten nas jumpscare'ował, czyli musimy... Na... To jest gość, co nam chyba wyłączył światło. A ten coś zapierdala. Co to za kociak? Kurwa, ten co się zaraz nam wpierdoli w drzwi. Co?
Yy. O kurwa! Ja pierdolę. O. Dobra. To już się robi ciężkie. Bardzo ciężkie. Bo nie wiem, co się dzieje właściwie. Dobra, czyli tak. Z tego co widzę, ten ziomek, <clears throat> wysoki kot, będzie nam przychodzić z lewej. Przynajmniej tak myślę. Ten gość będzie nam przychodzić stąd. No tutaj standardowo. Ale trzeba uważać na tych dwóch najbardziej, tak myślę, bo oni się odpalili. Ten się tam kurwa wychyla. O! Ktoś tu był. Się boję, że mogę nie zauważyć momentu, w którym ja mm, akurat wezmę kamerę i on już będzie tutaj, nie, nie będzie można zamknąć yy, drzwi. Candy. A gdzie jest ten? Tutaj na dziewiątce, tak? Dziewiątka. O kurwa. Trzeba go teraz monitorować. Gdzie on jest? Kurwa, tutaj. Czyli musi... Musi nie świecą oczy. Ja pierdolę! Nie! Zapominam o nim. No to dupa.